Cześć, witajcie z okazji pierwszych świąt Bożego Narodzenia z Angry Fish. Chcielibyśmy Wam życzyć zdrowia i szczęścia.
Oraz przede wszystkim miliona godzin spędzonych nad wodą.
Samych okazów,
Mocnych ugięć szczytówki,
Jęczących hamulców.
Niesamowitych odjazdów ryb.
Idealnie rozrobionego towaru.
stołu pełnego od zanęt Haldorado,
silnych ryb,
Aby nigdy nie pękały Wam przypony.
I nie tylko.
Aby zestawy się nie plątały, a szczytówki nie łamały.
rekordów i miliona godzin nad wodą.
Ten czas spędźcie w gronie najbliższych.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzy Angry Fish wraz z teamem Haldorado.
Zdrowych, wesołych świąt.
Ale chwileczkę, to jeszcze nie wszystko. Pierwsze święta Angry Fish? Z czymś Wam się to kojarzy? Jakaś promocja? Coś w tym rodzaju? 15% do 1 stycznia.